Trzy miesiące temu występowałem jako innowator, a dzisiaj będę występował jako kustosz. Nie budujmy domów z kominami. A dlaczego?
Tego rekuperatora nikt nie zna, bo jest prototypowy i pan Maciej będzie pierwszą osobą, która, która go przetestuje. Cześć wszystkim. Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry.
Pana Macieja nasi stali widzowie na pewno już znają. Byłem już tutaj, w jego domu pasywnym kilka miesięcy temu. Jeśli jeszcze tego filmu nie widzieliście, to zapraszam, jest bardzo ciekawy, trwa dość długo, bo pięćdziesiąt minut ponad. Ma już około dwieście tysięcy wyświetleń, osiemset komentarzy. Dziękujemy wam bardzo za to, że, że poświęciliście czas na obejrzenie jego. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to ponownie zapraszam. Panie Macieju, ym, jestem u pana kolejny raz z okazji tego, że miał pan awarię rekuperatora i yy, chciałem pogadać o kilku rzeczach, między innymi o tym, jak żyło się w domu bez tego urządzenia.
No, yy, chciałbym troszkę sprostować, to nie była awaria, czyli była przesłanka, że może coś się źle dziać, ale chciałbym na jedną rzecz zwrócić uwagę, zdałem sobie sprawę y, dopiero w dniu dzisiejszym. Trzy miesiące temu występowałem jako innowator, a dzisiaj będę występował jako kustosz. No tak się, tak się to złożyło. Y, Żebyście Państwo zdali sobie sprawę, że to, co ja Państwu przedstawiałem, to się działo siedem osiem lat temu i ja w tym żyję. Ja po prostu chciałem się swoją wiedzą podzielić tym, że niepotrzebnie jesteśmy tak bardzo zapóźnieni w budownictwie, że dalej budujemy domy z kominami. Jeżeli możecie Państwo, zwróćcie na to uwagę i chciałbym do wszystkich przesłać, nie budujmy domów z kominami. A dlaczego? To wszystko, to wszystko po drodze wyjaśnię, czyli rekuperacja, rekuperacja. Ja nie mam w tym żadnego interesu, żeby na tym coś zarobić, coś komuś zaoferować, tylko podzielić się rzetelną informacją. Bo nie wiem, czy Państwo y, jesteście w stanie sobie wyobrazić y, jedną zasadniczą rzecz, że nam do życia potrzebna jest dwadzieścia trzydzieści metrów sześciennych powietrza. Żeby żyć na godzinę, musimy dostać tą ilość. A my, posiadając kominy, dostarczamy takie ilości, które z naszych kieszeni wyciągają niesamowite pieniądze, a górników zmuszają, żeby dzień i noc pracowali. Wyobraźcie sobie Państwo, przygotowałem tak, taki materiał, może się uda go pokazać. Zwróćcie Państwo uwagę, że Taki, z takiego wzoru go opracowałem, że zero przecinek trzydzieści dwa waty energii elektrycznej, czy jakiejś innej, czy z opału, czy z czegokolwiek, na metr sześcienny powietrza i stopień to jest zero przecinek trzydzieści dwa waty, czyli y, niżej, czyli jeden metr sześcienny o temperaturze, jeżeli dodamy czy wychłodzimy o trzy stopnie, to tracimy jeden wat, lub jeżeli trzy metry sześcienne powietrza ucieknie nam i wpadnie tylko i wyłącznie o stopień niższe powietrze, już tracimy jeden wat. I teraz sobie Państwo wyobraźcie, że mamy komin, mamy budynek sto dwadzieścia metrów, czyli to będzie trzysta kubików. Komin w zimie wyciągnie nam osiem kubatur na godzinie, dwa tysiące czterysta metrów i teraz podzielcie sobie Państwo przez te cyfry, to są pieniądze, które marnujemy, wyrzucamy. Dobra, to tak w gwoli określenia, że my naprawdę musimy, musimy oszczędzać. I przejdę do, do tego, czy w takim budynku bez komina, bez wentylacji też można żyć. Yy, może, może po kolei. Yy, ja yy, po siedmiu latach eksploatacji rekuperatora yy, usłyszałem, że jeden z silników pracuje ciuteńkę głośniej. Odezwałem się do dostawcy i dostawca mówi: panie Macieju, to był model, który był wymyślony dziesięć lat temu, już tego modelu nie ma, ale mogę panu ściągnąć silniki. No silnik by kosztował dwa tysiące złotych, bo to z importu i tak dalej. No to jak sobie przemyślałem, mówię, no to dwa silniki, bo wentylator zaczął głośno pracować i yy, ciuteńkę wyższe zużycie, yy, zużycie, czyli prawdopodobnie nie rozbierając tego, sądzę, że to mogła być przyczyna łożyska. Także być może gdyby się to urządzenie rozebrało i wymieniło łożysko, no nie potrzeba by było nawet silnika wymieniać. Nie wiem, po prostu no, no tak się to złożyło. I w międzyczasie, w międzyczasie dostałem taką propozycję, że jeżeli coś muszę robić swoim rekuperatorem, czy nie zgodziłbym się wypróbować prototyp rekuperatora, który jest prototypem już o stopień dwa, pięć, nie wiem ile, nie znam tego, tego urządzenia dokładnie, lepszy. Także wyraziłem zgodę i y, mając tą świadomość, że za około miesiąc będę mógł testować ten rekuperator, dzisiaj akurat jest montaż i wymiana mojego rekuperatora i chciałem Państwu raz podzielić się z informacją, y, jak żyje się nawet w domu, gdyby rekuperator się uszkodził, a poza tym pokazać, co i dlaczego tak wykonaliśmy. To,
Panie Macieju, pokażmy może stary rekuperator, który tutaj mamy w tym przedsionku. Tak to możemy nazwać, przedsionek? O, tutaj mamy, tutaj mamy ten, ten schemat, który już pokazywaliśmy, prawda?
No dzisiaj, dzisiaj mogę, mogę pokazać, że to jest rekuperator Worta, czyli światowego, światowego lidera. I dziesięć lat temu to był, to był szczyt marzeń. Dlaczego ja taki, taki model rekuperatora kupiłem? Dlatego, że on oprócz pomiaru i regulacji temperatury i wilgotności miał również system pomiaru dwutlenku węgla. Czyli dla mnie e, powinno być zawsze ty, taka ilość powietrza wymieniana, żeby utrzymać odpowiednią ilość P P M-ów, czyli dwutlenku węgla i wilgotności. I teraz e, w międzyczasie miałem dużo pytań, panie Macieju, ale co, co będzie, gdy rekuperator stanie, nie mamy komina i tak dalej, czy da się żyć? Jakbym odpowiedział komuś, to byłaby moja subiektywna ocena. W związku z tym, jako pomiarowiec e, zrobiłem dwutygodniowe doświadczenie, czyli e, w jednym tygodniu wyłączyłem e, rekuperator i w ogóle rekuperator nie pracował, ale e, każdy budynek ma swoją niedoskonałość. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co to jest symbol N pięćdziesiąt. To robi się badania szczelności budynku. I wszystkie budynki w Polsce, na przykład nowo budowane z kominami, mają mieć odpowiednią ilość, możliwość wymiany powietrza. I dla mnie ta norma jest takim skandalem, jaki nie, nie powinien w dzisiejszych czasach żyć. Czyli budynek wykonany według najlepszych zadań, jakie, jakie potrafią fachowcy wykonać i e, zgodnie z normą, to jest, jeżeli zapchamy wszystkie otwory kominowe e, plus e, syfony mamy z wodą, czyli nieszczelność, niedoskonałość, to budynek przez godzinę potrafił, jeżeli e, trzy objętości wyrzuci, to jest budynkiem dobrym. No, dla mnie to jest skandal, czyli jeżeli mamy trzysta metrów objętości budynku razy trzy, czyli dziewięćset, dziewięćset metrów wyrzucamy, a my na osobę potrzebujemy trzydzieści. No, no po co to wszystko? Ja swój budynek jako budynek pasywny yy, badałem. Budynki pasywne mają to N nie trzy, jak zwykłe budynki z kominami, tylko ten współczynnik yy, mają mieć zero przecinek sześć. Mój budynek ma dokładnie zero przecinek trzydzieści sześć, czyli wyobraźmy sobie, jaka to mała ilość powietrza, czyli to około osiemdziesięciu metrów sześciennych niedoskonałości.
To badanie, badanie N pięćdziesiąt robi się w taki sposób, że w miejsce, w miejsce drzwi zewnętrznych wprowadza się wentylator, który raz nadmuchuje, czyli robi nadciśnienie w budynku, drugi raz wyciąga, robi podciśnienie. I to, i powiedzmy, to jest wielkości pięćdziesięciu paskali. pięćdziesiąt paskali to można przyrównać do prędkości wiatru szesnaście metrów, kilometrów, przepraszam, na godzinę. I teraz zrobiłem takie doświadczenie. Fajnie ciepło, także nie ma, nie ma problemu, żeby takie badanie zrobić. Wyłączyłem rekuperator i żyłem w tym budynku e, tylko na zasadzie, że jest niedokładność mojego budynku i mój budynek potrafi osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów przez niedoskonałość wymienić powietrza. I co się, i co się okazało? Że w tym okresie, jeżeli chodzi o wartości, wartości P P M-ów, czyli, czyli dwutlenku węgla, który powinien być na odpowiednim poziomie, czyli dwutlenek węgla, jeżeli ma do osiemset, to jest najwyższa, najwyższa, może nie najwyższa, a najbardziej e, przyzwoita wartość P P M-ów, do tysiąca pięciuset w takim pomieszczeniu dla zdrowia i życia jest jeszcze, jeszcze bardzo dobrze. I wyobraźcie sobie Państwo, że ja w tym, w tym budynku przy niedoskonałości takiej te zero trzydzieści trzydzieści sześć współczynnika N żyłem przez dokładnie tydzień i tutaj wartości wahały się między osiemset a tysiąc sto P P M-ów, czyli były bardzo, bardzo sprzyjające. Były, były momenty, dwa, trzy razy chyba, że uchyliłem lekko okno, żeby, żeby wprowadzić jeszcze, jeszcze doskonalsze powietrze, czyli zmienić ten wizerunek. Ale powiedzmy to otwarcie okien już by było bardzo niewskazane, gdyby to była temperatura ujemna i na dworze minus dziesięć. W związku z tym zrobiłem następne doświadczenie, czyli zatrzymałem rekuperator. Pokażę. W tym, w tym rekuperatorze wyjąłem e, filtr jeden, tu akurat, tu akurat mamy nawiew świeżego powietrza. Włożyłem, zmontowałem tu wentylator. Zaraz go może zdemontuję.
No nie, o, pokażę tylko, prawda? I tym, i, i zrobiłem, zrobiłem taką rzecz, czyli załóżmy, że popsułby nam się rekuperator, jest okres świąteczny, czy nie ma części, co zrobić? Czyli jeżeli taki, taki yy, silniczek wrzucimy do rekuperatora w miejsce, gdzie dostarczaliśmy świeże powietrze i tylko byśmy dmuchali do domu, to wtedy w domu co się stanie? Jeżeli wprowadzimy określoną ilość metrów sześciennych powietrza, to w domu powstanie nadciśnienie. Czyli mamy dostarczone powietrze, co prawda nie będziemy mieli rekuperacji, ale można w nim żyć, można, można tydzień, dwa, jakiś okres przeżyć i nie potrzeba się bać, że, że, że to będzie niezdrowe, że to będzie nieprzyjemne, że to będzie dla człowieka szkodliwe. Czyli z tego wniosek, że, że nie ma się co bać domów bez kominów, bez rekuperacji, bo jeżeli ktoś już koniecznie chce, to na, na parę minut może uchylić sobie okno, wymienić powietrze. Może sobie włożyć silniczek do rekuperatora, ciągnąć nawiewem powietrze. Czyli tu bym nie bał się. Teraz wracając do, do urządzenia. Ja w tej chwili będę testował dla producenta produkt, który jest nowością. Nie znam tego, tego produktu, ale mam nadzieję, <laughs> że poznam i wymienię doświadczenie swoje z sześcioletniej eksploatacji jednego z najlepszych w Europie produktów, który tu jest. Ten produkt będzie przejrzany, może komuś się przyda i będzie dalej, dalej sobie funkcjonował. Być może tam łożysko trzeba wymienić, może coś zrobić. Nie umiem się w tej chwili wypowiedzieć. Jak to wygląda i jak Państwo pamiętacie z poprzednich odcinków, możecie sobie zobaczyć, jak tam był zamontowany, a może byśmy weszli i dzisiaj sobie sprawdzili, jak wygląda montaż, bo akurat jesteśmy w trakcie realizacji montażu.
Pewnie. Wejdźmy do środka. Ja jeszcze wspomnę, że y, tego rekuperatora nikt nie zna, bo jest prototypowy i pan Maciej będzie pierwszą osobą, która, która go przetestuje.
Dzień dobry.
Cześć Radek. Cześć. Tutaj mamy naszego kolegę Radka Kawaciuka w trakcie montażu urządzenia.
Co tam? Kręcisz już?
Tak jest. Kręcimy. To co? Może, może, może na tą chwilę przerwiemy i zaprosimy Was na, na kolejny odcinek, w którym pogadamy, porozmawiamy z Radkiem. Mam nadzieję, że panowie wymienią się doświadczeniami praktycznymi i również praktycznymi, bo
Tylko z, z montażu, a tu z trwałej, kilkuletniej, bez przerwy eksploatacji.
<laughs> dokładnie tak. Więc zapraszamy Was na kolejny odcinek już niebawem. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.